To są dokumenty potwierdzające posiadanie odpowiedniej zdolności finansowej. I tu poproszę o kolejny slajd, abyście Państwo też mogli sobie tutaj z tyłu mnie pewnie podglądać. Tak. Zgodnie z rozporządzeniem dziesięć siedemdziesiąt jeden, ja to tak nazwałam i nazywam, łamane na dwa zero zero dziewięć, to jest rozporządzenie z dwa tysiące dziewiątego roku, weszło w życie, tak jak e, wspomniałam, czwartego grudnia dwa tysiące jedenastego roku w Polsce. Został ten pakiet w pełni przyjęty i niezmieniony, chociaż y, powiem tak, do osób z certyfikatem kompetencji. Niektóre kraje przyjęły również egzamin. Państwo zdajecie egzamin tylko i wyłącznie pisemny y, te, w postaci tych testów i zadań. Natomiast niektóre kraje wprowadziły również po pozytywnym zdaniu tego egzaminu z testów, z zadań, z wynikiem pozytywnym przechodzą do kolejnego etapu i jest to egzamin ustny. A u nas tego ustnego nie ma. Na szczęście. I tu ukłon w stronę naszego y, rządu, że tak zarządził, tak, instytutu. Słuchajcie, musimy potwierdzić zdolność finansową zgodnie z artykułem siódmym tegoż rozporządzenia dziesięć siedemdziesiąt jeden. W jaki sposób to robimy? Może to być roczne sprawozdanie finansowe. Dotyczy to przede wszystkim spółek. Ale kiedy na przykład otwiera przedsiębiorstwo spółkę w tym roku, tego sprawozdania nie ma i nie ma go skąd wziąć. Co wtedy? Ma kolejne wyjście, tak? Może złożyć gwarancję bankową. Gwarancję bankową oczywiście wpłaca do banku pieniążki. Te pieniążki są przechowywane przez bank, nie możecie tych pieniążków pobrać i one tam będą tyle czasu, ile będzie, na jaki okres będzie Wam wydana ta licencja transportowa. Ewentualnie, ewentualnie jest jeszcze jedno wyjście. Możemy wykupić ubezpieczenie, tak? Od odpowiedzialności zawodowej wraz z załącznikiem, przypominam, należy załączyć, czyli z warunkami tejże umowy. Umowa ubezpieczeniowa, czyli polisa wraz z tą polisą. Takie pytanie nawet jest w teście. Jak nazywa się umowa z towarzystwem ubezpieczeniowym, tak? Polisa, która jest wydawana, jak Państwo wiecie, taka umowa nie może zostać zgodnie z prawem zawarta na okres dłuższy niż jeden rok. Proszę Państwa, w taki sposób widzicie, że jest jakieś wyjście. Mamy spółkę, mówię szczególnie tu do spółek. Spółka, mamy roczne sprawozdanie, wtedy nie wykupujemy żadnej dodatkowej, dodatkowego ubezpieczenia, które też nas kosztuje. Natomiast też nie składamy, nie, nie, nie deponujemy tych pieniążków w ramach gwarancji bankowej.
Tylko, tylko po prostu udostępniamy do G I T D czy też do starostwa roczne sprawozdanie finansowe. Najczęściej, najczęściej spotykam się jednak z ubezpieczeniem. Dlaczego? Jest najwygodniejsze, ale to mówię w przypadku spółek, one mogą to zrobić w pierwszym roku działalności, ewentualnie, no nawet nie ewentualnie, bo jeżeli licencja jest wydana, to na pięć lat i za pięć lat już będą składać, jakby nie było, już będą mieli swoje roczne sprawozdanie finansowe, więc tu już nie ma wyjścia, tu już ubezpieczeniem się nie, nie, nie mogą zasłaniać, bo wraz, jeśli nawet wykupią po pięciu latach takie ubezpieczenie, to dodatkowo to roczne sprawozdanie finansowe będą musiały dołączyć. Natomiast y, są takie przypadki, że firma, na przykład spółka, rozpoczyna działalność w tym roku, y, ma jeden pojazd, y, za pół roku dokupuje kolejny pojazd, a za dziesięć miesięcy kolejny pojazd. Ma trzy pojazdy. Na każde trzy pojazdy, na te wszystkie trzy musi wykazać tą zdolność finansową. Ta zdolność finansowa musi być potwierdzona. No i dalej nie ma rocznego sprawozdania. Więc co robimy? Najprościej. Na pierwszy pojazd mamy wykupioną polisę w towarzystwie, które się tym zajmuje. Od, oczywiście odpowiedzialności zawodowej tego przewoźnika. I później robimy aneks do tej polisy. Drugie autko, trzecie autko. Ktoś zapyta, Pani Wiolu, ile to kosztuje? Średnio, powiem tak średnio, bo nie mogę uogólniać, ale nie więcej niż pierwszy pojazd czterysta złotych, każdy kolejny nie przekracza dwieście złotych. No ale zdolność finansowa i to potwierdzenie jakiej sumy? Drodzy Państwo, napiszę, żebyście sobie nie zapomnieli, bo potem może się okazać, że w testach jest takie pytanie, a my nie wiemy. Proszę Państwa, jest to tak. Pierwszy pojazd to jest na ten pierwszy. Zabezpieczenie dziewięć tysięcy euro w przeliczeniu na polski złotych i każdy kolejne, kolejne muszą mieć zabezpieczenie w wysokości pięciu tysięcy euro na każde kolejne auto. Więc przy taborze, przy taborze tych pojazdów, powiedzmy trzech, mamy dziewiętnaście tysięcy euro. No i teraz albo deponujemy jako gwarancja bankowa, albo wykupujemy polisę. Mniej więcej, to podaję tylko mniej więcej, czterysta złotych plus dwieście plus dwieście, około powiedzmy siedemset, osiemset złotych taka polisa. I przedstawiamy jako zabezpieczenie właśnie tą polisę. Mówię w pierwszym roku działalności w spółkach, natomiast jeżeli prowadzimy jednoosobową działalność gospodarczą, to po prostu składamy y, ciągle i nikt od nas nie będzie żądał takiego sprawozdania, bo nie jesteśmy spółką, tylko i wyłącznie tą polisę. Jeżeli Zdarzyłoby się komuś zapomnieć o warunkach, to proszę mi wierzyć, że taki wniosek zostanie cofnięty. Jak gdyby, tu jeśli chodzi o licencję wspólnotową, to jest tak, że jeżeli mamy niekompletny wniosek, zostaje on przesunięty na koniec kolejki. Zanim ubez-, u, u, wszystkie uzupełnimy braki w tym wniosku, może czasami minąć miesiąc i dwa. I tu ostrzegam, proszę bardzo ostrożnie wypełniać wniosek i załączać wszystkie dokumenty, stosować się do tego, co mówię, aby później nie okazało się, że samochód jest w leasingu, leasing pięć tysięcy co miesiąc, tak przysłowiowo mówiąc, a samochód stoi, bo nie ma ważnej licencji i nie może wyruszyć i zarabiać pieniążków, tylko po prostu bardzo dużo na początku dokładamy do tego. Druga sprawa, jeżeli składamy w formie polisy ubezpieczeniowej, to nasze zabezpieczenie odpowiedzialności zawodowej i jest kolejny pojazd, mamy aneks do tej polisy, aneks plus warunki tego, tej zawartej y, y, umowy, czy też poli, y, wykupienia tej pierwszej polisy również musimy załączyć. Czyli przy drugim pojeździe, pamiętajcie, pierwszą tą polisę plus ten aktualny aneks do tej polisy, który zwiększa nam tabor, już mamy na przykład dwa pojazdy, ale również do tego załączamy warunki, na jakich zawarliśmy tą umowę z towarzystwem ubezpieczeniowym. Za każdym razem. Mówię tutaj o Biurze Obsługi Transportu Międzynarodowego, tam gdzie składamy dokumenty o przyznanie licencji wspólnotowej. W starostwach jest z tym różnie. Niektóre starostwa potrzebują tylko polisę, nie potrzebują warunków, na jakich je zawarto. Natomiast jeżeli załączycie, to na pewno nie odrzucą, przyjmą również z warunkami. Wolę Państwa ubezpieczyć i tu zabezpieczyć we wszystkie te dokumenty. Lepiej mieć czasami więcej niż później samochód stoi, a my gonimy i prosimy się o jakieś drobne warunki, czy uzupełnianie tych dokumentów, wysyłanie, odsyłanie. Jest to bez sensu. Więc zawsze polisa pierwotna i aneksy. W ciągu roku może tak się zdarzyć i nieczęsto zgłaszają się do mnie osoby, które uczyłam, Pani Wiolu, co teraz z tym zrobić? Więc też się kieruję, aby najpierw załączyły polisę, poprosiły, nawet jak gdzieś, jak to mówią na Śląsku, straciła się ta polisa, gdzieś się tam nam zaplątała w dokumentach, bo chłopak i jeździ, i jeszcze ma dwóch kierowców i do tego położył gdzieś, nie wie gdzie położył. No co zrobić? Straciła się, to się straciła. Poprosimy towarzystwo. Towarzystwo wyda nam kolejną polisę i aneks do kolejnego pojazdu i kolejny aneks do kolejnego. Jeżeli było aneksów dwa, wydadzą nam wszystkie dwa aneksy i polisę, i warunki, i to wszystko ładnie zszywaczem załączamy do wniosku.
To tyle, jeżeli chodzi o to zabezpieczenie, więc nie jest takie straszne. Ponieważ osoby do mnie dzwonią, a co z tym zabezpieczeniem? Boimy się, że tutaj coś nie podołamy, coś nie tak jest. No jak widzicie, nie jest to takie straszne.